Bardzo daleka podróż, nie ma co ukrywać, no ale nic na to nie poradzimy. Odbywamy teraz jednostkę treningową, zaraz po treningu udajemy się do Opola. Będzie to trudne spotkanie, nie ma co ukrywać. Myślę, że drużyna Odry ma bardzo stabilny i silny skład, patrząc na rozgrywki pierwszoligowe. Jest podobnie skonstruowana do zespołu GKS Tychy, także myślę, że to spotkanie będzie bardzo podobne do tego, które odbyliśmy kilka dni temu. Myślę, że sposób gry zespołu Odry jest również podobny, dlatego jesteśmy na to przygotowani. Zobaczymy tylko, jaki będzie stan murawy, bo wiadomo, że warunki są atmosferyczne bardzo trudne.
Ostatnio mogliśmy potrenować na trawie po raz pierwszy od wielu tygodni. Czy rzeczywiście to się może przełożyć, że czucie piłki, że poruszanie się będzie inne, lepsze?
Normalna rzecz, tak wiadomo, że skoro się gra na boisku z nawierzchnią naturalną, to trzeba trenować też na takie. Wcześniej nie mieliśmy takiej możliwości, teraz nadrabiamy czas, cieszymy się, że mamy taką możliwość. Oczywiście to boisko nie jest idealne, ale zawsze boisko naturalne to naturalne i mam nadzieję, że z każdym meczem nasza dyspozycja również dzięki temu będzie wyglądała lepiej.
Ten mecz odbędzie się o dziwnej porze, w piątek o 14:00. Dziwna pora, ale my na to nie patrzymy, jedziemy grać w piłkę, jedziemy po 3 punkty.
Mecz to mecz, my nie ustalamy godziny meczu, dlatego dostosujemy się do tego oczywiście. Mam nadzieję, że zdobędziemy 3 punkty, bo z takim nastawieniem jedziemy. Oczywiście szanujemy przeciwnika, wiemy, jakie my mamy mankamenty, jakie mamy zalety, natomiast w każdym meczu walczymy o wygraną. To, że przegraliśmy tydzień temu, o niczym nie świadczy, nie ma w naszych szeregach żadnej paniki. Mamy trudny terminarz, zdajemy sobie z tego sprawę, ale jesteśmy przygotowani i walczymy o jak największą zdobycz punktową we wszystkich spotkaniach ligowych.